Chcielibyśmy dotrzeć z tymi zdrowymi produktami, które tutaj na dzisiejszym stoisku podajemy jako degustację, żeby to mogło być komponowane do diet wyrobów i przetworów naszych rolniczych. Chcielibyśmy, żeby rolnicy polscy uzyskiwali większy dochód z tego tytułu w tych właśnie małych gospodarstwach rolnych, w których ta zdrowa żywność jest produkowana. A glifosat wiemy, że jest bardzo złym środkiem. I te wszystkie rzeczy, co dzisiaj promujemy, są bez tego najgorszego herbicydu, który jest podawany ze sprowadzanych zbóż polskim konsumentom.